Serdecznie pozdrawiam wszystkich przyjaciół misji, a misjonarzom pracującym z dala od ojczyzny składam serdeczne życzenia i wyrazy pamięci, że my wraz z przyjaciółmi misji pamiętamy o Was, modlimy się za Was i będziemy Was zawsze wspierać. Szczęść Boże i powodzenia!
Moi kochani, drodzy przyjaciele misji i wszystkich misjonarzy Świętej Rodziny, serdeczne pozdrowienia tu z Tromsø w Norwegii, z naszej kaplicy zakonnej. Pozdrowienia, jednocześnie życzenia na czas świąt, ale niech te życzenia promieniują na całe wasze życie. Niech to, co się wydarzy w te święta, odmieni was jeszcze bardziej, a doświadczenie żywego Jezusa pozwoli dodać siły i doda siły do pokonywania trudności, które przecież właściwie każdego dnia spotykamy. Jezus powiedział: jeżeli jesteście utrudzeni, przyjdźcie do mnie, a ja was pokrzepię. Obyśmy mieli w sobie zdolność, siłę, motywację i wiarę do tego, aby do Jezusa przychodzić. Dziękujemy za modlitwę. Pozdrawiam w imieniu wszystkich moich współbraci.
Serdeczne życzenia błogosławionych świąt Bożego Narodzenia od misjonarzy Świętej Rodziny pracujących tutaj na misji w Niemczech. Jesteśmy zaangażowani duszpastersko w 43 parafiach, kościołach w różnych rejonach Niemiec, do których należy prawie 34 tysiące katolików. Jako wspólnota jesteśmy tutaj już od 27 lat. Na święta kościoły są na szczęście otwarte, zapisało się już wielu ludzi. Niestety ilość miejsc jest ograniczona w tym czasie pandemii, dlatego niektórzy nawet odprawiają msze na świeżym powietrzu. Dziękujemy bardzo za wsparcie modlitewne naszej wspólnoty, nas samych. Jest to nam bardzo potrzebne, bo ta misja wcale nie jest taka łatwa. Życzymy wszystkim zdrowia i błogosławieństwa Bożego. Ein frohes und gesegnetes Weihnachtsfest zur Geburt Jesu.
Drodzy przyjaciele misji, w imieniu kapłanów, misjonarzy Świętej Rodziny z Domu Zakonnego w Rzymie pragnę podziękować Wam najserdeczniej za wszystkie przesłane listy, kartki, wyrazy życzliwości i sympatii, a nade wszystko za modlitewną pamięć. Pragnę jednocześnie życzyć, aby święta Narodzenia Pańskiego, tak szczególne w tym roku pod każdym względem, napełnione były błogosławieństwem Jezusa, wiarą i radością Maryi oraz pokojem i spokojem, których uczy nas święty Józef. Niech nie zabraknie również zdrowia, którego wartość bardzo wymownie zrozumieliśmy w tym kończącym się roku.
Pamiętajcie o nas w modlitwie, tak jak my pamiętamy o Was. Wiele błogosławieństwa, zdrowia, radości, miłości. No i mówiąc po włosku, buon Natale e felice anno nuovo. Tanti, tanti auguri. Serdeczne pozdrowienia z Wiecznego Miasta.
Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus, kochani. Z całego serca pragnę podziękować za wszelkie wsparcie na misję. Pracuję w Papui Nowej Gwinei i dzięki waszemu wsparciu możemy znacznie więcej. Możemy iść do ludzi, którzy są w biedzie, którzy potrzebują i edukacji, i wsparcia materialnego, ale przede wszystkim potrzebują Jezusa. Jako kapłan, misjonarz Świętej Rodziny jestem szczęśliwy, że mogę posługiwać na misjach. Niech nowonarodzony Chrystus napełnia nas wszystkich pokojem i radością. God is on Golgotha, kem bless me pela Papa na Pikini, na Holy Spirit. Amen. Thank you, True.
Nazywam się ksiądz Adam Pestka. Jestem misjonarzem Świętej Rodziny i w imieniu także mojej wspólnoty, misjonarzy Świętej Rodziny pracujących na Kubie, chciałbym złożyć serdeczne i ciepłe życzenia. Niech Pan Bóg błogosławi na ten czas świąteczny wszystkim przyjaciołom naszego zgromadzenia, także darczyńcom, dzięki którym jest możliwa ta misja tutaj na Kubie w tych dość trudnych warunkach, ale także życzyć szczęśliwego nowego roku, żeby Pan Bóg błogosławił i żeby był trochę lepszy niż teraz. Żebyśmy może trochę więcej dostrzegali Jego błogosławieństwa w tym czasie, który z jednej strony jest trudny, a z drugiej strony błogosławiony, w tym czasie koronawirusa.